Witajcie, kochani. Trochę nietypowo, ale znany dla Was format w garniaku o grach. Garniak jest, <laughs> może nie garniak, ale marynarka. Gry, motyw Wiedźmina, jest też Spider-Man. Tak więc lecimy z tematem. Pomyślałem sobie, że wrócimy do tej formy, ponieważ jest ona taka przystępna, czasami możemy sobie podyskutować o różnych tematach. Myślę, że tak, nie wiem, zobaczycie mnie z bliższej perspektywy, jakoś tak trochę luźniej będzie. Zobaczymy, czy to będzie mniej więcej w takim, tak jak tutaj widzicie, czy też będzie to czasami, nie wiem, może w domu. Zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie, no, mam nadzieję, że Wam się spodoba. No, ostatnia dyskusja w God of War Ragnarok była nawet niezła, aczkolwiek wyszedł z tego <laughs> niezły, niezły, niezły fuck up, że tak powiem, ponieważ problem był z dźwiękiem. Nie wiem, jak strasznie mi basy przesterowały tam. A druga kwestia to było po prostu tak na spontanie zrobione. Nie miałem ze sobą mikrofonu, teraz mam mikrofon, więc myślę, że teraz z dźwiękiem nie powinno być żadnych problemów. Więc dobra, ciut przydługi wstęp, ale lecimy, lecimy. Chciałem z Wami dzisiaj porozmawiać na temat gry The Day Before. Myślę, że jeśli oglądaliście mój materiał odnośnie gier, które nadchodzą na konsolę w 2023 roku, to wiecie, że wymieniłem ten tytuł i nawet powiedziałem kilka słów na jego temat. No, nie było to przypadkowe, ponieważ wcześniej też wypowiadałem się w różnych materiałach, że jestem wielkim fanem The Division. Grałem w jedynkę w setki godzin, w dwójkę tak samo. Tak więc no, ten The Day Before to wyglądało jak po prostu miks The Division z The Last of Us. No naprawdę, graficznie to wyglądało pięknie, ale muszę Wam powiedzieć, że to, co mnie zaciekawiło w tym tytule, to nie była właśnie grafika, tylko właśnie ten klimat The Division, tylko dodatkowo jeszcze, co mi się bardzo spodobało w tym tytule, był fakt, że to będzie właśnie co-op, planowany był co-op razem z single player, tak? W czym kulał The Division? Kto grał, ten wie, tak? Single player był słaby. Ja wiem, że to była gra, to był loot shooter multiplayerowy, nastawiony na multiplayer, ale też no, istotą gry był grind, prawda? Trzeba było też zrobić daily, misje i tak dalej. Więc w tym wypadku no, mnie troszeczkę warstwy single player troszeczkę brakowało, bo dochodziło się tam do 30 poziomu i później mieliśmy endgame, tak? Czyli klepaliśmy non-stop misję, żeby zbierać nowe loot na wyższych poziomach trudności. No i w zależności od tego, na jakim poziomie trudności, dostawaliśmy konkretny tam tier, czyli poziom broni, prawda? Tam z tego, co pamiętam, były W zielone, zielone, fioletowe, zielone, niebieskie, fioletowe, później były złota, później jeszcze jakieś były legendarne i tak dalej, takie na przykład konkretne sety. No i było to naprawdę całkiem fajne, mnie to naprawdę wciągnęło, wciągnęła mnie historia, tak? No nie oszukujmy się, historia stworzona przez Toma Clancy'ego, no to jednak no jest bazą wielu świetnych gier, powiedzmy, no nie wiem, Rainbow Six, co tam jeszcze, chyba ostatnio Wildlands, tak? Tak więc no, masa gier, no przecież na poprzedniej generacji był Tom Clancy's Hoax, tak? Z tymi samolotami, myśliwcami, tak? Co tam jeszcze było takiego? No najbardziej znany to jest Rainbow Six, prawda? Więc no, ten The Division, klimat Nowego Jorku, spowitego śniegiem, zdziesiątkowanego przez zarazę, tak? I w ogóle, no, fajnie, fajnie to było podane. Ta historia była, może nie było to aż tak narracyjnie fajnie zrobione, ale sam pomysł i historia jest po prostu rewelacyjna. Druga część nie była aż tak dobra, ale też mnie porwała, też no, dobrych kilkadziesiąt, jak nie kilkaset godzin spędziłem. No i słuchajcie, wracamy do tego The Day Before i mamy tak. Gra miała wyjść w tym roku, zapowiedziano ją bodajże chyba w 2020 czy 2021? Nie, w 2021 chyba została zapowiedziana. I teraz słuchajcie, w tym roku deweloper bodajże, to jest firma Fntastic, Fntastic, tak? Ja sobie ich sprawdziłem. Słuchajcie, oni zostali, zarejestrowano w ich 2015 roku w Jakucku w Rosji. A wydawca, firma Mytona, niby siedzibę ma w Nowej Zelandii, ale została założona w 2012 roku, gdzie? Zgadliście, w Jakucku, też w Rosji. No, tak więc to już takie, mamy takie powiązanie i no, dzisiejsza sytuacja odnośnie deweloperów rosyjskich, no nie wiem, może wojna na Ukrainie wpływa na to, nie wiem. W każdym razie, słuchajcie, wyszła taka sytuacja, że oni są niby profesjonalnym deweloperem, tak? Powiedzieli w komunikacie prasowym, dali znać, że mają problem, ponieważ znak handlowy, markę The Day Before, zarejestrował ktoś inny, podobno w Stanach, i zrobił to zanim oni zarejestrowali swój znak handlowy. No to ja sobie tak myślałem, kurde blaszka, jak oni to robią, że nie zarejestrowali swojego znaku handlowego, którą grę podobno zapowiedzieli w 2021. No to jak to jest?
Podchodzimy do sprawy profesjonalnie, podchodzą do sprawy profesjonalnie, czy nie? No bo to tak po prostu wygląda trochę śmiesznie, no nie? I teraz tak. Po pierwsze, przedłużyli wydanie gry z marca tego roku, to miało być na PC-cie, na PC-ty, na platformę PC, na listopad 2023. I pierwotnie gra miała wyjść właśnie najpierw na platformę PC, a później na konsolę. Później to znaczy gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie, tak? I kiedy, tym bardziej. I to było właśnie taka niewiadoma. I <laughs> najśmieszniejsze jest to, że ten deweloper miał pokazać jakiś gameplay, taki prawdziwy gameplay, no nie? Bo do tej pory widzieliśmy, że wiele, wiele takich materiałów, które wyglądało na gameplay, ale no do końca nim nie było, tak? I słuchajcie, oni powiedzieli, że przez tą kwestię, którą muszą rozwiązać z materiałem, z tym kwestią praw autorskich, nie praw autorskich, tylko rejestracji marki, znaku handlowego, oni napisali, że muszą się nad tym zająć wpierw, a dopiero potem wrócą jak najszybciej, jak tylko rozwiążą ten problem, to wrócą do kwestii tego gameplayu, pokazania filmiku z gameplayem. Tak można sobie pomyśleć, kurde, to co, nie możecie równocześnie tego zrobić, tak? Jak jest jakiś problem, żeby rozwiązywać problem cywilnoprawny, tak? Jakim jest, no nie wiem, kwestia tego, że ktoś zarejestrował znak handlowy, który oni chcieli zarejestrować, przed nimi zarejestrował, tak? I jakiś jest problem, żeby rzucić ten filmik i pokazać? To ciekawe, no nie? No i dobra, opóźniają się i teraz nasuwają się pytania. Czy ta gra w ogóle istnieje? No bo ona <laughs> wygląda, no na tych filmikach wygląda rewelacyjnie. Zobaczcie, to jest, według danych, to jest jedna z najbardziej wyczekiwana gra na Steamie. I tłumaczyli się tym, że przez to, że ktoś inny zgłosił prawa do tego znaku handlowego, tej nazwy, no to musiała być gra usunięta ze Steama. Szyte grubymi nićmi, to nie? Tak więc no, nie wiem, jak wy to widzicie. Ja czekałem na tą grę, ale coś mi się wydaje, że chyba nigdy w nią nie zagram. Szkoda, bo to było koncept gry i to wizualnie wyglądało bardzo fajnie, ok? Spodziewałem się tego, że jeśli ta gra wyjdzie, to zaliczy solidny downgrade, obniżenie jakości tej grafiki. Ale no kurde, no chciałem w to zagrać, tak? To była taka gra, już chciałem dorwać pada i po prostu chodzić, biegać, jeździć po tych bezdrożach, nie wiem, walczyć z tymi, nie wiem, zombiakami, czy tam zarażonymi, nie wiem, co oni by tam wymyślili, prawda? Nie wiem, współpracować ze znajomymi online, żeby to było na przykład właśnie w koopie, albo też mieć właśnie taki fajny, rozbudowany właśnie single player. Ja właśnie takie singleplayerowe gry bardzo lubię, dlatego między innymi teraz bardzo dobrze się bawię w kolejnych częściach The Last of Us, tak? Najpierw skończyłem The Last of Us Part 1 i później The Last of Us Part 2, tak? No dobra, zobaczymy, co z tą grą będzie, ale ja nie wróżę tutaj jakichś pozytywnych efektów i rezultatów. No i trochę szkoda, bo zapowiadał się ciekawie ten tytuł. Ja ze swojej listy oczekiwań na 2023 skreślam tą grę, bo jeśli oni teraz robią takie chocki klocki i przesuwają to z takiego powodu na listopad 2023, no to tej gry nie ma, tak? To mogło być po prostu, nie wiem, demo technologiczne, coś takiego, co wyrenderowali jakoś na jakąś grupą, tak? No wiecie, nie wywodzę się z deweloperki, może nie wiem, może Maciek w Paziu by coś więcej rzucił na ten temat, ale no wielka szkoda, no zapowiadało się to fajnie, a wyjdzie z tego pewnie piękna katastrofa. Może to była jakaś idea taka, żeby zaprezentować to i myślę, w to studio myślało, że po prostu ktoś to w ciemno kupi, w ciemno ich kupi, tak? I ten wydawca, bądź też ktoś, kto był właścicielem, zyska na tym kasę. Patrząc na to, że to obie firmy, i deweloper, i wydawca są z Rosji, tak więc nie wiem, widzę, to jest moje tylko przypuszczenie, że tu mógł być taki szybki skok na kasę. Pokażmy coś fajnego, co w oczach ludzi, w umysłach zasieje ziarno i może ktoś to kupi w ciemno, tak? Według mnie to było coś takiego. Nie wiem, jak myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Z chęcią poczytam wasze opinie na ten temat. Dajcie znać, jak wam się spodobała ten powrót do formuły w garniaku o grach. No i dzięki, że jesteście. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.